Hamburg. Najważniejsze miejsce. Widzimy te kamienie. Była to olbrzymia katedra. Pierwszy kościół powstał tutaj. Założył go Karol Wielki w 810 roku. A potem tutaj powstał klasztor świętego Anskara. W tym klasztorze 4 lipca 965 roku zmarł święty papież Benedykt V. A potem zaczęli tutaj budować olbrzymią katedrę. Te kamienie to jest, jak wyglądała ta katedra. Budowali ją 86 lat, została poświęcona 18 czerwca 1329 roku. Katedrę zniszczono, jak niszczono Cesarstwo Rzymskie 6 sierpnia 1806 roku. Tutaj w tym kościele świętego Piotra Francuzi urządzili stajnię. To wszystko widzi nasz Ojciec Niebieski z nieba, który objawił się Eugenii Ravasco 1 lipca 1932 roku, w dniu, kiedy były święcenia kapłańskie księdza Bruno Rothschilda, chrześniaka Teresy Neumann z Königsreuth, o której pisał potomek syna króla Armenii, Aretin, którego adoptowała regentka Bawarii Sobieska 13 grudnia 1707 roku w Wenecji, tam gdzie patriarchą był nasz polski papież Pius X. Przejęte wszystko zostało wedle ich planu, ale Bóg wszystko widzi objawiony. Nasz Ojciec w 818. rocznicę objawienia się Matki Boskiej w Tulce, tam gdzie był kustoszem od 1 lipca 1961 roku, w dniu urodzin Diany, słynnej księżniczki Diany. Niezwykły jej ślub był w 1981 roku, kiedy Boża Opatrzność przywiodła mnie tutaj, do tego miasta. Miasta Maryi, miasta uświęconego, ale również miasto, które masoneria przejęła i chcą zniszczyć. Boże Ojcze Wszechmogący, widzisz to wszystko. Papieżu Benedykcie V, papieżu Piusie X, Piusie XII. Wszyscy święci, święty Boże. Jezu, ufam Tobie. Dzisiaj mamy o 80 lat, jak zmarła nasza Rozalia Celakówna, miała tylko 43 lata. Mamy dzisiaj rocznicę, jak w 64 roku zmarł apostoł miłosierdzia, Józef Jerzmanowski. Niezwykły. 27 listopada urodzony w Warszawie w 1897 roku. Jezu, ufam Tobie. Niezwykły czas. Polski czas. Polski papież, polski Nobel, patriarcha Polonii w Ameryce. Będzie miał 200 lat nasz Leopold Moczygemba, kuzyn Piusa X. No i polski książę Krzysztof Kolumb, wnuk Władysława Jagiełły, syn Jagiellończyka, nie, <laughs> Warneńczyka, tak, może tak, Warneńczyka, który był koronowany na Wawelu i urodził się 31 października 1424 roku. 600 lat jego urodzin na Wawelu przejętym w 2014 roku 27 stycznia przez arystokratów świata. Jezu, ufam Tobie. Dziękuję Ci, Matko Boża, że mogę tutaj być.